Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Kant mawiał: niebo gwiaździste nade mną, prawo moralne we mnie. Kogo dzisiaj stać? Kto na tyle zmądrzał? Kto na tyle się uniezależnił, by głosić takie superetyczne prawdy? Czy warto przejmować się filozofią, filozofami, kiedy wokół tyle zła, tyle śmierci? 25 tysięcy dzisiaj, w środę, kiedy to do Państwa mówię. Będzie więcej. O tym za chwilę. A filozofia? Życie może być piękne, czy z filozofią, czy bez niej. Bo my taką wewnętrzną mamy w sobie filozofię życia. Mamy tradycje, mamy zwyczaje, mamy piękne pieśni, opowieści, książki, nasze filmy, naszą historię. Jest jeszcze coś bardzo strasznego wokół nas. To, co nas dotyka i to bardzo. Propaganda, która nazywana jest nieraz promocją, nieraz filozofią życia, a może i czymś, co nas bardzo zaczyna interesować. Ale ta propaganda się zmienia. My kiedyś czuliśmy w PRL-u, kiedy w dzienniku telewizyjnym propagandziści znieczulali nas na niesprawiedliwości, na te kurioza dnia codziennego. Bo nie było w sklepach nic, ale będzie, bo były banany na Boże Narodzenie, czy cytrusy. Propaganda się jednak zmienia. My nawet teraz nie czujemy, kiedy podkorowo, podświadomie dociera do nas właśnie słowo propagandzistów. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy jesteśmy przed telewizorem czy na wiecu i właśnie migają wokół nas obrazy różne. Jeśli ktoś nas chce zestraszyć, żebyśmy poczuli lęk, to daje takie obrazy, Żebyśmy właśnie ten lęk poczuli. Jeśli mówi o wojnie, jeśli mówi o jakiejś katastrofie, to te obrazy do nas od razu docierają. My zaczynamy się bać. Nie bójmy się propagandy. Nie bójmy się tych, którzy chcą nas otumanić. Bo przecież jesteśmy homo sapiens, ludźmi myślącymi i stać nas na samodzielne myślenie. Naprawdę nas stać. Witam bardzo, bardzo serdecznie w drugim w marcu wydaniu naszego tygodnika i związanej właśnie z nim telewizji i naszego programu telewizyjnego również. Aż 11 pozycji mamy w tym tygodniu, ale idzie przecież wiosna. Za chwilę ona przyjdzie i w związku z tym, że idzie wiosna i przylecą do nas lada dzień bociany, mamy taką wspaniałą, proszę Państwa, okładkę z bocianami. Bociany do zmiany. Do jakiej zmiany? Ano właśnie, o tym za chwilę. Skoro są bociany na okładce, to może warto troszeczkę o tym ptaku powiedzieć. Ptak wszakże nie orzeł, ale również wrośnięty w polską tradycję, w polskie obyczaje, w polskie przesądy, tudzież coś, co my wysysamy z mlekiem matki. Bocian zawsze był symbolem płodności i symbolem bezpieczeństwa, bo przecież tam, gdzie było gniazdo bocianie, tego domu, tej stodoły, tej obory, nie, tego drzewa nie sięgnęły żadne pioruny, żadne katastrofy. A płodności? To też przecież jeśli bocian siadł na dachu jakiegoś domu, niekoniecznie mając tam gniazdo, to zwiastowało, że ta rodzina będzie płodna, będzie miała potomstwo. Bardzo ważna rzecz dzisiaj w sytuacji, kiedy rodzi się około 360 tysięcy dzieci w Polsce, a umiera nas prawie pół miliona. To jest przepaść. I ten dół trzeba zasypać. Nie może być tak, że musimy mieć, że musimy, bo jakbyśmy chcieli, to byśmy nie musieli.
Taki niż demograficzny. Taki ujemny przyrost naturalny, bo nas nie będzie. Po prostu znikniemy z mapy albo staniemy się narodem, który nie odgrywa żadnego znaczenia. Latowicz to jest gmina, która przoduje, jeśli chodzi o gniazda bocianie w powiecie, a tych jest ponad 200. Circa 200, 197, 230 nawet było. Przy czym nie każde są zasiedlone. A więc tych par bocianich mamy w powiecie około 170, 80, też do 200 dochodzi. Czy to dużo? Średnio w Polsce, jak mówią członkowie czy fani bocianów z Towarzystwa Bocian właśnie. Kiedyś w 2004 roku mój syn Przemek liczył te bociany i przysłużył się jakby statystyce ornitologicznej w naszym powiecie. No ja jak zwykle nie miałem na to czasu, aczkolwiek też chętnie, jeśli taka będzie potrzeba, rozejrzę się i być może stać mi będzie na liczenie. Nieważne, ważne jest, że my bociana powinniśmy chronić, powinniśmy, no nie czcić może, ale na pewno doceniać, bo przecież bocian jest również reduktorem takim ochrony środowiska, czy w ogóle tych żyjątek, które nie powinny być. Ba, jest również naszym sprzymierzeńcem, jest co naszą przyrodę upiększa. Tak jak i inne ptaki, ale bocian szczególnie jest dostojny, więc o nim powinniśmy pamiętać i już jesienią, jak mówią znawcy, platformy budować na słup energetyczny, czy na stodołę, czy na jakiś inny budynek, czy na ścięte drzewo stawiać i tam zapraszać gości z Afryki, którzy właśnie teraz już do nas lecą. Cały artykuł jest w tygodniku Co słychać. Zachęcam do tego, żeby troszeczkę o nim przeczytać. Nie będę innych już tak szeroko komentował, bo przy każdym z nich prawie jest reportaż, no, 1/3, może 1/4. Dlatego też ograniczę się do tych, których nie ma filmów i nie będzie komentarza. Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mamy tutaj gminy, które proszą o wsparcie podatkowe. A więc nawet jeśli nie jesteśmy zameldowani W gminie Dębe, w gminie Latowicz, w gminie Stanisławów, w gminie Cegłów i w gminie Jakubów, bo te akurat gminy w tym tygodniu u nas się promują, to możemy płacić podatek. Wystarczy tylko w tym zobowiązaniu podatkowym na druku napisać odpowiednią gminę. Wcześniej, o czym tutaj piszemy również, należy zadeklarować w Urzędzie Skarbowym, że mimo że nie jesteśmy zameldowani, to będziemy tu płacić podatek. Bardzo ważna rzecz, bo przecież jeśli mieszkamy, to zależy nam na wszystkim, co się w gminie dzieje. I na kulturze, infrastrukturze, drogach szczególnie. Mamy tutaj taki artykulik, jak to pewna pani błądziła po błocie, no i zdenerwowała tym wójta Kalinowskiego, niestety, bo na Facebooku wszystko zostaje. Jest dużo skrytej wizycie w Mińsku pewnego inżyniera, który bawi się w malarstwo. Malarstwo całkiem inne. Też możecie Państwo o tym poczytać. No, uczcili powstańców styczniowych. Wiemy, że powstanie zaczęło się w 1963 roku w styczniu. No a przede wszystkim, o czym nie będzie reportażu, od razy zarazy. Więc list naszego, tym razem odnowiciela, który narzeka właściwie na wszystko, a szczególnie na szczepionki, na wymazy, że krew leci wielu osobom, że ten patyk ma 20 czy tam 15 centymetrów i tam sięgają głęboko, jakby tutaj nie było w śliniankach wirusa. On się ukrywa czy co? I ciekawe ma w ogóle spostrzeżenia, tudzież przytacza opinie czy takie słowa ratownika medycznego, który patrzy na społeczeństwo troszeczkę innymi oczami niż my na siebie. No bo on widzi tę tragedię, on widzi to, czego no, my możemy się tylko spodziewać, albo o czym nam mówi czasami telewizja, bo głównie to jest właśnie ta propaganda i to ze wszystkich ekranów, niezależnie, proszę Państwa, czy ty prywatny, czy państwowy, czy inny, reżimowy, jak niektórzy mówią, to wtedy mamy propagandę, która nas dotyka. Mnie się to w ogóle nie podoba. Jeśli jest temat na przykład, to odgrzewamy wszystko negatywne. Trzeba odgrzać te stare kotlety i dobre, i niestety zepsute, bo na tym polega prawda, na tym polega obiektywizm, by dotykać sprawy pod różnymi punktami widzenia. No, testy protestu, będziemy mieli z tego oczywiście reportaż, ale muszę powiedzieć, bo dyrektor Celej wymyślił protest przeciwko wandalom niszczącym kulturę.
No, ciekawa sprawa, zobaczymy. Ja to zawsze twierdzę, że zanim ten Skrzynecki powstanie w Mińsku, jeszcze nie wiadomo gdzie, bo już go przywieźli, to powinni się zastanowić się, z czego te pomniczki, te ławeczki mają budować. Czy to ma być coś, co da się zniszczyć jednym ciosem, czy kopnięciem, czy z jakiegoś trwalszego materiału. Może nie warto, jeśli już się kogoś tam hołubi, oszczędzać na pomniku. O paczkach z akcji mamy. Wygrały książki, czyli nowe książki doszły do Okuniewa tym razem i do Trójki Mińskiej. Proszę Państwa, mamy 51 osób, które umarły. W tym umarła znana tutaj, niedawno u nas pisana, opisywana przez naszego korespondenta również, Dana, czyli Jadwiga Frelak, 65 lat. No, napisaliśmy taki tekścik, krótka emerytura, bo rzeczywiście pani Jadwiga była tylko pół roku na emeryturze, bardzo wysokiej zresztą emeryturze, o czym wszyscy wiedzą, bo w zeznaniach tych majątkowych jej i majątek, i pobory były nawet wyższe od poborów burmistrza. Struna się uda, proszę Państwa, więc jest festiwal piosenki znanej, nieznanej Struna i ona będzie niestety online, ale uda się, ponieważ my też przedstawimy nagrania w naszej telewizji i Państwo też mogą ocenić, jaki jest poziom tegorocznych występów. Artykułów jest kilkadziesiąt, proszę Państwa. Ja tak przelecę tylko i stanie się czytanie, no znowu o książkach. Pokażę włodarzy, czyli Lila Kos napisała o wszystkich tych, co zarządzali Mińskiem, niekoniecznie wójtach, burmistrzach i naczelnikach, ale również o przewodniczących rad. No i proszę Państwa, aż trzy właśnie nekrologii, trzy epitafia, a dwa związane ze śmiercią mamy wójta Uchmana i jeden dotyczący Wawrzyńca Barszczewskiego, byłego zastępcy naczelnika Urzędu Skarbowego. Dobrze, że o ludziach się pamięta i radziłbym również, jeśli umrze nam mama, ciocia, może ktoś z rodziny, a może znamy tę osobę, cenimy, to warto dać u nas nie tylko epitafium, które jednak kosztuje, a może warto dać opis tej osoby, przypomnieć, czym ta osoba się zajmowała i kim w ogóle była.
Dom Kultury cały czas w Stanisławowie ma różne impresje i różne zadania, mimo pandemii wykonuje i organizuje imprezy, na przykład o ziemniaczane potrawy. Też mamy z tego transmisję. Mamy tylko jednego noworodka. No ja żałuję, że tych noworodków Państwo nie przysyłają, naprawdę, ale również żałuję, że aż tyle pieniędzy idzie na socjal. Może rzeczywiście, gdybyśmy wszyscy dostawali po te 1200 z możliwością dorabiania sobie i zlikwidowali socjal, to może by to nawet było mniej pieniędzy, bo to są grube, proszę Państwa, miliony. Na pomoc społeczną idą naprawdę wielkie pieniądze. Wystarczy tylko powiedzieć, że to są na przykład Dębe ponad 2 miliony, Siennica ponad milion, Halinów ponad 2 miliony, a proszę Państwa, Mińsk miasto ma ponad 8 milionów. Powiat 23 miliony. To są niesamowite pieniądze. Mamy tutaj również ile idzie na jedną osobę, ile na rodzinę, więc można sobie łatwo policzyć, i też 500+, jak to się kalkuluje i przedstawia u nas. No i taki prócz bocianów temat tygodnia, czyli zawiasy bez klasy. Tuż na nie ostatniej, ale przedostatniej sesji Rady Miasta i Gminy Mrozy burmistrz Jaszczuk opowiadał o swoich stosunkach obecnych z Lipinami, czyli ze stowarzyszeniem, które prowadziło tam zespół szkół, przedszkole i szkołę dla dzieci z, no, niekoniecznie pełnosprawnych. Stowarzyszenia nie ma lub istnieje jakoś szczątkowo, szkoły nie ma, zarasta, nie ma również tam niczego, co mogłoby tam być, a więc jakiś tam ośrodek wsparcia, ośrodek senioralny, no bo nie ma pieniędzy, jak twierdzi Jaszczuk, ale jest natomiast żądanie jeszcze 300 tysięcy złotych. Ciekawe, jak to wyjdzie, bo ma podobno prokurator, no jeszcze tego komornik, <laughs> prokurator to już był, komornik wkraczać i zabierać lodówki, pralki i wchodzić na konto szefowej stowarzyszenia, pani Doroty Długosz. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Prawo na to nie pozwala, proszę Państwa. I te dywagacje burmistrza Jaszczuka o kant tyłka można potłuc, no ale on jest najmądrzejszy, on wszystko wie, chociaż mówi, że sceduje to na siły zewnętrzne. To siły zewnętrzne mają dochodzić roszczeń, bo on jako burmistrz tego umorzyć nie może, popełniłby straszny nietakt prawny wręcz i mógłby być pociągnięty do odpowiedzialności.
Ciekawy jest też, przypominamy, wyrok sądu, proszę Państwa. Ja to celowo omawiam w tym właśnie, w tej prasówce naszej, żebyście, no bo może ktoś nie obejrzeć reportażu. Wyrok, który nie skazał, stąd zawiasy, nie skazał Jaszczuka, no bo jeśli by skazał karnie, no to Jaszczuk nie mógłby być burmistrzem. Więc on jakby umorzył postępowanie karne. Też nie dał w zawiasach, tylko umorzył postępowanie. To tak na to samo wychodzi, ale zmienia obraz rzeczy. Jaszczuk może być nadal burmistrzem. Piszemy również o zdradach autostrady, proszę Państwa, i to jest coś, co spotyka akurat gminę Dębe Wielkie, która no, będzie związowną razem, być może jeszcze z innymi gminami, walczyła o to, by nie było tej autostrady, która potnie dokładnie tej obwodnicy Warszawy, tej dużej obwodnicy Warszawy, drogi szybkiego ruchu, praktycznie autostrady, która przetnie jeszcze raz gminę i wtedy gmina będzie Dębe tak poszatkowana niemiłosiernie, proszę Państwa. No, wskazujemy tutaj różne rzeczy. Też będzie reportaż, nie będę tego dłużej omawiał. W reportażu zajmiemy się sprawą dokładnie, bo również na sesji, podczas sesji też wójt o tym mówił. Już ruszyły ligi, zaczynamy o ligach, ale proszę Państwa, również jest gala dębskiego sportu. Jak to w pandemii można zasłużyć na jakieś miano. No, ja się cieszę, że ludzie organizują to wszystko i bardzo dobrze, że organizują, bo przecież trzeba coś robić. Nie da się nic nie robić. My też moglibyśmy nie wydawać tygodnika Co słychać, nie robić programów telewizyjnych, ale przecież dać ludziom trochę radości powinniśmy i każdy, kto czy w sferze kultury, czy w sferze sportu, czy pracy społecznej, bardzo dobrze czyni, czyniąc cokolwiek. Mamy również, i to zwracam uwagę, aż 5 ogłoszeń związanych z zagospodarowaniem przestrzennym gminy miejskiej. To dotyczy kilku miejscowości, jak na przykład Zamienie, jak Niedziałka Druga, jak Królewiec, Stojadła i proszę Państwa Dziękowizna i Ignacy. Proszę się zapoznać, żeby potem nie było problemów, jeśli no, wyjdzie coś nie tak z naszą działką lub będziemy mieli niezręcznego sąsiada. Tak jak mówiłem, 11 pozycji filmowych i na koniec o włosach, proszę Państwa, bo wiosną włosy nam marnieją, krótko mówiąc, nie układają się jak trzeba. Ja też mam jakieś tam problemy.
Aczkolwiek stosuję metody naturalne i coraz mniej tych problemów jest wiosną. Żeby uniknąć, trzeba jajka, trzeba siemię lniane i inne odżywki naturalne, które naprawdę nie są drogie, stosować na włosy. I wtedy będzie po sprawie, włosy nam się wzmocnią, będą się nam układać, a przede wszystkim skóra głowy będzie zdrowa. To moja taka rada doktora Zbigniewa, który ma dzisiaj imieniny. Kto jeszcze nie zdążył, może i nawet z tygodniowym opóźnieniem, bo potrzebne jest zdrowie. A reszta, jak jest zdrowie, to będzie i szczęście, będzie i zadowolenie z życia. Na szczęście jestem dzięki Bogu zdrowy, czego i Państwu życzę, kłaniając się, życząc miłego, najmilszego przyjścia wiosny i przylotu bocianów. Zadbajmy o nie. Nie polujmy, nie rzucajmy kamieniami. Wystarczy, że tam na wschodzie, tak zwanej Azji Mniejszej, którędy przelatują szlaki bocianie są, strzelają do nich i bardzo dużo bocianów niestety zabijają. A kiedy bociek nam dokucza, bo takie sytuacje były opisywane nawet w mediach, to jak dowiedziałem się, bocian, widząc innego bociana chociażby w szybie, od razu staje się agresywny. Wystarczy szybę przykryć. Przecież to nie chodzi o szybę w oknie gdzieś wysoko, tylko w piwnicy. Takie przypadki były. Kłaniam się jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, zdrówka. Do zobaczenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?